Dzień dobry, witam Cię na przystanku Pilates. Fajnie, że zajrzałaś, być może pierwszy raz. Jeżeli pierwszy raz, to mam na imię Renata. Mam 54 lata. W tym roku tak naprawdę skończę 55. Ćwiczę Pilates, jestem instruktorką Pilatesu i wielką fanką tego zdrowego ruchu. Zostań ze mną. Pokazuję Ci na moim kanale ćwiczenia Pilates, takie, które są wspaniałe dla Twojego zdrowia, dla Twojej dobrej formy, no i świetnie działają na Twój kręgosłup. Dzisiaj kolejne ćwiczenie. Będzie to Spine Twist. Ćwiczenie, które mobilizuje odcinek piersiowy kręgosłupa. Działa wzmacniająco na mięsień poprzeczny brzucha, na mięśnie skośne brzucha, ale również rozciąga mięśnie skośne brzucha i rozciąga mięsień wielodzielny. Jeżeli czujesz taką potrzebę popracowania Twoim kręgosłupem, no to myślę, że to ćwiczenie będzie dla Ciebie naprawdę fantastyczne. Jedna uwaga na samym początku. Jeżeli masz plecy proste i siad jest dla Ciebie taki dosyć wymagający, to pod pośladki możesz sobie podłożyć, mam dzisiaj w domu tylko jedną kostkę, ale mogą być dwie kostki. Możesz sobie usiąść na dużej piłce, jeżeli taką piłkę masz, albo na jakiejś ławeczce, a nawet na krześle. I wtedy stopy będziesz miała ustawione przed sobą, kolana będą lekko ugięte lub też będziemy siedziały w tym siadzie, który za chwileczkę Ci pokażę, ale pamiętaj, przy jakimkolwiek dyskomforcie w siadzie, na podłodze, zawsze coś podłóż sobie pod pośladki. Ok, wyciągam kostkę i lecimy z ćwiczeniem od samego początku. Usiądź na macie, wysuń pośladki, wyszukaj, odszukaj guzy kulszowe, stopy, nogi ugnij w stawach biodrowych, w stawach kolanowych, a stopy połącz podeszwowo. To jest taki siad, który nazywa się siadem diamentowym. Mamy taką pozycję diamentu, ale możesz też na przykład rozłożyć nogi do takiego wąskiego siadu. Zrób tak, jak Ci jest po prostu wygodnie. Wracam do siadu diamentowego i rozpoczynamy ustawienie pozostałej części naszego ciała.
Dłonie połącz w ten sposób, żeby kciuki się ze sobą połączyły i pozostałe palce również. Taka wizualizacja, w pilatesie ta wizualizacja jest ważna. Wyobraź sobie, że Twoje dłonie stworzyły taki dzióbek ptasi. No i ten dzióbek, dolną część, więc nasze kciuki połóż na wysokości górnego mostka, łatwo go znaleźć na naszej klatce piersiowej, a palce wskazujące podłóż pod brodę. Jest to potrzebne, ponieważ dzięki temu my odpowiednio się ustawimy. Łokcie są opuszczone w dół, ale nie doklejone do tułowia, ani nie uniesione do boków. Twoja obręcz barkowa jest stabilna, bo my tutaj musimy pracować na stabilnej obręczy barkowej. No i oczywiście lekko napięty brzuch, wyciągnięty kręgosłup, czubek głowy skierowany do sufitu, czyli ustawienie tej neutralnej pozycji naszego kręgosłupa i naszej miednicy jest tutaj naprawdę bardzo ważne. Wracam do ustawienia dłoni jeszcze raz. Kciuki na wysokości górnego mostka, palce wskazujące pod brodą, brzuch napięty. Weź wdech i na wydechu wykonaj skręt w jedną stronę. Na wdechu wróć. Na wydechu na drugą stronę. Na wdechu wróć. Pracuj w ten sposób, starając się nie wykonywać ruchów głową. Te wskazujące palce pod naszą brodą utrzymują naszą głowę w pozycji nieruchomej i Ty sobie możesz wyobrazić, że Twój kręgosłup jak taki ręcznik, z którego wykręcasz z mokrego ręcznika wodę, skręca się naprzemiennie w jedną i drugą stronę. Dolne żebra kierują się do przeciwnego biodra naprzemiennie. Mięśnie skośne brzucha wzmacniają się i rozciągają. Jeszcze raz wydech i wdech, wydech i wydech. No i oczywiście jak w każdym ćwiczeniu pilatesowym zrób tych powtórzeń od 5 do 10. To jest taki poziom pierwszy naszego ćwiczenia. Przechodzimy do poziomu drugiego, a ja ustawię się bokiem, bo myślę, że <clears throat> ta pozycja też pokaże Ci, w jaki sposób kręgosłup będzie dobrze, fajnie ustawiony. Siedzę na guzach kulszowych, moje kolana są rozsunięte, stopy połączone są podeszwowo, brzuch jest napięty, kręgosłup jest wydłużony, głowa jest osadzona na kręgosłupie, a czubek głowy kieruje się do sufitu.
I teraz rozkładam ramiona i pamiętaj, że Twoje łopatki są delikatnie ściągnięte do siebie, jakbyś miała za ciasny biustonosz, otwarta klatka piersiowa, ramiona na wysokości obręczy barkowej i robimy wdech i z wydechem skręt. Tutaj pamiętaj, że to nie ramiona wykonują ruch, ale cały nasz tułów. I wdech, wydech, wykręcamy ręcznik i wdech, i wydech. I jeszcze raz wydech i wdech, wydech i wdech. To ćwiczenie, tak jak i poprzednią wersję, w której masz włożone palce wskazujące pod brodą, możemy troszeczkę zmodyfikować, czyli wykonać dwa wydechy i zrobimy to już za chwileczkę. Wdech, wydech. Wdech. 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 Mam nadzieję, że czujesz, jak bardzo fajnie pracuje Twój kręgosłup, jak wzmacniają się Twoje mięśnie. I wdech, i opuszczasz, i rozluźniasz. Możesz troszeczkę zaokrąglić swój grzbiet, poruszać się, porozluźniać, porozluźniać, poczuć tak fajnie. To był Spine Twist. Kolejne z ćwiczeń pilatesowych. Pozostałe ćwiczenia pilatesowe znajdziesz na moim kanale, oznaczone są czcionką z kolorem niebieskim. Ćwicz, powtarzaj, utrwalaj i do zobaczenia na następnym spotkaniu.